No, dzień dobry, witam Was w ten piękny piąteczek. Ruszamy w dalszą część naszej podróży, w dalszą część naszych wakacji. Punkt pierwszy, Monte Cassino. Powiem Wam, że Monte Cassino to konkretna górka. Niezłym wyzwaniem musiało być zdobycie tego klasztoru, zdobycie tego wzniesienia. Idziemy jeszcze zobaczyć na cmentarz i będziemy ruszać dalej.
No powiem Wam, że jest mega zagęszczenie Polaków tutaj. Praktycznie każdą osobę, którą mijamy, to są Polacy. Sporadycznie spotyka się tutaj osoby z innych krajów. A w grobach tutaj leży ponad 1000 Polaków, którzy walczyli, którzy zdobywali ten klasztor. No powiem Wam, że upał i te górki dają niezły wycisk. Zobaczcie, dziewczyny gdzieś tam z tyłu wymęczone idą. No. Wracamy do auta i ruszamy dalej. Następny przystanek Domki Trulli. Jakoś tak się to nazywa. Trullo. Jedziemy.
No i witam Was z Alberobello. Będę Wam pokazywał, gdzie one są. Tutaj gdzieś są takie domki. Czekajcie. Tam. Tutaj nie widać ich jeszcze dobrze, ale za chwilę do nich podejdziemy. Takie domki trulli. Także idziemy. No powiem Wam, że jest mega. I co ciekawe, oni to budowali, a właściwie pewnie budują, bo bardzo dużo widziałem po drodze takich nowych budynków bez zaprawy. No mega, mega. Zupełnie jakby się było w jakimś innym świecie, na innej planecie. A ten za nami nazywa się Syjamski, bo jest taki wyjątkowy, jest podłużny, z dwoma wejściami. Jest z tym związana legenda. Podobno mieszkał tu dwóch braci, którzy się zakochali w jednej dziewczynie. Dziewczyna była obiecana starszemu bratu, ale wyszła za młodszego. No i ponieważ ten starszy nie mógł tego znieść, no to wybudował dodatkowe wyjście dla siebie.
Teraz w większości tych domków są sklepiki i kawiarenki. I powiem Wam, że weszliśmy do jednego z nich i jest mega, mega, mega chłodno. Co, dziewczyny? Kurczę, wrażenie, jakby się było w wiosce hobbitów. <laughs> O, jeden hobbit skacze tutaj z tyłu. Jak jest?
Pięknie.
Co, Patty, masz? Miejscówka zdecydowanie wow, warta zobaczenia. Wracamy teraz do auta i mamy jakieś 1,5 i 2 godziny do kempingu i lokujemy się na kolejny tydzień. Na plaży, w lasku, w winnicy. Także ruszamy. No i dotarliśmy na miejsce. Idziemy zobaczyć domek. Standardowo taras, bardzo duży, fajny. Tutaj troszkę inaczej wygląda kuchnia.
Nieważne.
Całkiem duży salon ze stołem, nawet telewizor jest. Tu jest całkiem spora sypialnia, fajnie umeblowana. Łazienka, prysznic, kibelek, wszystko. No i zobaczymy, jak u dziewczyn.
Fajna podłoga jest.
Fajne łóżka, jednopiętrowe, ale nikt tam nie będzie spał.
Po prostu wrzucimy pewnie torby.
Dwa gniazdka, o kurczę, szaleństwo po prostu.
No to weź dotknij podłogę bez butów.
Podłoga? Zaraz popatrzę, jak jest podłoga.
Fajna jest.
No, dobra. Rozpakowujemy się. Jeszcze jedna ciekawa rzecz. Widać z domku morze. O, tutaj jest morze.